Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej. Rosjanie ogłaszają mobilizację i zamierzają anektować okupowane dziś tereny Ukrainy. Co może to oznaczać i jaka jest reakcja Zachodu? Partnerem programu Polityka Zagraniczna jest XTB, polski broker o globalnym zasięgu, w ofercie którego znajdziecie ponad 5400 różnych instrumentów finansowych. W XTB inwestowanie w prawdziwe akcje spółek z całego świata oraz fundusze ETF do kwoty 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie odbywa się bez prowizji. Rejestrując się do XTB za pomocą linku w opisie, wspierasz rozwój kanału. Rosyjska mobilizacja to jest temat, który ewidentnie dominuje w przestrzeni publicznej, jeśli chodzi o niedawne wystąpienie prezydenta Federacji Rosyjskiej Władimira Putina. Ale o ile oczywiście jest to kwestia bardzo istotna, taka, która ma szansę wpłynąć na sposób postrzegania tej wojny w samej Rosji, to na efekt tejże mobilizacji, taki czy inny, prawdopodobnie będziemy musieli trochę poczekać. Tymczasem w tym samym wystąpieniu prezydent Federacji Rosyjskiej ogłosił wsparcie dla referendów, które miałyby zdeterminować to, czy okupowane dziś tereny Ukrainy będą anektowane do Federacji Rosyjskiej. I te referenda mają potrwać kilka dni i rozpocząć się jutro. I nie chodzi tylko o tereny wcześniej uznane przez Rosjan za niepodległe republiki, co, o czym można było już zapomnieć, stanowiło pretekst do rozpoczęcia wojny. Chodzi też o obszar okupowany przez Rosjan, zdobyty w wyniku agresji po 24 lutego. Mowa jest o głosowaniach nie w sprawie ogłoszenia niepodległości, ale włączenia tych terenów do Rosji. Rosjanie chcą anektować części Ukrainy do swojego państwa, a pseudoreferenda mają stanowić uzasadnienie tego działania. Dlaczego? Powodów jest kilka, ale najważniejszy jest kontynuacją tej samej logiki, która prowadziła do budowania uzasadnienia dla rozpoczęcia agresji Rosji na Ukrainę. To znaczy wtedy było to uznanie niepodległości samozwańczych republik, a dzisiaj chodzi o to, by ewentualne działania Ukrainy zmierzające do wyzwolenia terenów okupowanych dziś przez Rosjan można było nazwać atakiem na Federację Rosyjską. W tej pokrętnej logice nie chodziłoby już o jakąś tam operację specjalną, tylko chodziłoby o obronę własnych granic, a to z kolei uzasadnia takie kroki jak mobilizacja, no bo przecież właśnie chodzi o obronę granic Federacji Rosyjskiej i właśnie w ten sposób mobilizację czy konieczność mobilizacji argumentował Władimir Putin, tym właśnie by zabezpieczyć wyniki referendum, bo oczywiście wiadomo, jaki wynik tego referendum będzie. Dr Adam Eberhardt w rozmowie w radiu RMF FM powiedział o tezie, która jeży włos na głowie, to znaczy, że celem Rosjan może być również to, by siłą wcielać do rosyjskiej armii ludność okupowanych dziś terenów Ukrainy. Wreszcie takie działanie ma uzasadnić czy uwiarygodnić rosyjskie groźby użycia broni nuklearnej. Takich gróźb możemy się spodziewać w najbliższym czasie znacznie więcej niż w poprzednich miesiącach. W każdym razie faza wojny, w której Moskwa udaje, że jest to tylko jakaś wojskowa specjalna operacja, ewidentnie dobiega końca.
Innymi słowy, Rosja chciałaby wystraszyć dziś zarówno Ukrainę, jak i Zachód, stawiając przed faktami dokonanymi, mówiąc, że to, co już zajęliśmy, jest nasze i nic tego nie zmieni. Wszystko to łącznie z mobilizacją w zupełnie oczywisty sposób jest przyznaniem się do błędu, porażką koncepcji operacji specjalnej. Rosjanie eskalują konflikt, chcąc wystraszyć Ukraińców również dlatego, że to Ukraińcy w ostatnich tygodniach przejęli inicjatywę. We wszystkich politycznych czy militarnych analizach, które dotyczą tej wojny, nie zapominajmy o wymiarze ludzkim, bo on jest naprawdę bardzo istotny zarówno dla przebiegu tej wojny, tam na miejscu, jak również dla percepcji w Polsce, w Europie i na świecie. No pomyślcie, jak wygląda od wielu miesięcy życie na terenach okupowanych dziś przez Federację Rosyjską. Brutalne działania wojenne nie tylko nie omijają cywili, ale przecież cele cywilne są przedmiotem ataku od właściwie początku trwania tej wojny. Za każdym razem, gdy Ukraińcy wyzwalają jakieś tereny, okazuje się, że dochodziło na tych terenach do masowych mordów, tortur, gwałtów. Jasno deklarowanym celem działania Federacji Rosyjskiej jest zniszczenie ukraińskiego państwa i ukraińskiej tożsamości narodowej. A teraz nad ludźmi żyjącymi na tamtych terenach zawisła groźba, że zostaną siłą wcieleni do armii, do sił zbrojnych okupanta. I to dzieje się w sąsiednim państwie. Warto te rzeczy podkreślać, bo to też pokazuje, dlaczego my musimy dbać w Polsce o nasze własne bezpieczeństwo, traktować to zagrożenie jak najbardziej poważnie, bo stawka jest koszmarnie wysoka. W sieci pojawia się wiele informacji na temat protestów, jakie odbywają się w Rosji oraz o rzekomym masowym eksodusie ludzi, którzy mieliby być wcielani do armii. Tutaj warto jednak zwrócić uwagę na kilka spraw. Po pierwsze, skala protestów nie jest wielka. W Moskwie żyje 12 milionów ludzi. To, że na ulicy zbierze się kilkadziesiąt czy kilkaset, to nie jest zwiastun rychłego upadku reżimu. Po drugie, znamienne jest to, że demonstracje z hasłami nie dla wojny zaczęły odbywać się, gdy wyjazd na wojnę zaczął grozić Rosjanom. Mordowanie Ukraińców od wielu miesięcy takich reakcji w Rosjanach nie wzbudziło. Doniesienia o wielkich korkach na rosyjskich drogach i kolejkach do wyjazdu z kraju w kilku przypadkach były już dementowane, na przykład przez Finów, choć na pewno część tych doniesień jest prawdziwa. Ale ponad wszystko pamiętajmy, że Rosja jest dziś państwem totalitarnym. Państwowa ideologia niepodzielnie rządzi przekazem informacyjnym. Jeśli władzy mógłby zagrozić brak społecznej zgody na decyzję przywództwa, to skala tego niezadowolenia musiałaby być nieporównywalnie większa niż ta, którą obserwujemy dziś. I może będzie w przyszłości. Można być optymistą, ostrożnym, ale jednak optymistą co do jednego. Działania Federacji Rosyjskiej z całą pewnością obliczone są również na to, by zachwiać wsparciem Zachodu dla Ukrainy. Ale z niczym takim nie mamy dzisiaj do czynienia. Zachód nazywa działania Rosji z tego tygodnia jednoznacznie i po imieniu.
Cały czas jest w nas strach, szczególnie w nas w Polsce jest strach uzasadniony historycznymi doświadczeniami. Boimy się, że Zachód odwróci się od naszego regionu Europy, że zostawi nas na pastwę losu, że stwierdzi, że trzeba przejść do porządku dziennego nad pewnymi faktami, trudno, stało się. Tymczasem z niczym takim nie mamy do czynienia. Zachód nazywa to, co robi Rosja po imieniu, jako właśnie próbę zniszczenia ukraińskiego państwa i próbę zniszczenia ukraińskiej tożsamości narodowej. Odbywa się właśnie Zgromadzenie Ogólne Organizacji Narodów Zjednoczonych. ONZ nie odgrywa pierwszoplanowej roli, jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie, ale takie forum to jest okazja do tego, by przywódcy, czołowi przywódcy współczesnego świata mogli wygłosić przemówienia, w których właśnie mówią o najważniejszych z ich perspektywy kwestiach. I chciałbym Waszą uwagę zwrócić na co najmniej trzy wystąpienia. Po pierwsze na wystąpienie polskiego prezydenta. Niezależnie od sympatii politycznych, w takim czasie ze stanowiskiem Polski wyrażonym na Zgromadzeniu Ogólnym po prostu warto się zapoznać, choć uprzedzam, że raczej nie będzie dla Was ono specjalnie zaskakujące. To w końcu wystąpienie mające światu zaprezentować polską perspektywę, która dla nas w wielu aspektach jest zupełnie oczywista. To, że warto zapoznać się też ze stanowiskiem najpotężniejszego na ziemi mocarstwa i państwa, które w największym stopniu wspiera Ukrainę, czyli Stanów Zjednoczonych, no to wydaje mi się zupełnie oczywiste. W przemówieniu Bidena warto zwrócić uwagę właśnie na niepozostawiającą złudzeń diagnozę na temat charakteru działań Rosji. Ta wojna ma na celu unicestwienie prawa Ukrainy do istnienia jako państwa i narodu. Równie jednoznaczne, nie pozostawiające wątpliwości, ale też bardzo, bardzo emocjonalne było wystąpienie prezydenta Francji Emmanuela Macrona. Powiedział m.in. o tym, że ci, którzy nie zabierają głosu, czy twierdzą, że to nie jest ich sprawa, są współwinni. To przemówienie też warto wysłuchać w całości. Linki znajdziecie w opisie. Wszystkie te wystąpienia mają kilka wspólnych mianowników, ale jednym z nich z całą pewnością jest próba przekonania światowego południa do zajęcia bardziej jednoznacznego stanowiska w sprawie wojny. Dlatego bardzo słusznie przedstawia się rosyjską agresję jako działanie imperialistyczne i kolonialne. Do tych wystąpień dołożyłbym może jeszcze to nowej premier Wielkiej Brytanii. Liz Truss po raz pierwszy wystąpiła w takiej roli. Warto zapoznać się z jej przemówieniem. Sam nie znalazłem jeszcze na to czasu, ale na pewno nadrobię najpóźniej w weekend i Was również do tego zachęcam. Przy weekendowym sprzątaniu przemówienia najistotniejszych przywódców z całego świata, no warto zapoznać się z tym na własną rękę. Skupiam się tutaj na przywódcach przede wszystkim Zachodu z kilku powodów. Po pierwsze to od dalszego wsparcia dla Ukrainy, które płynie z tego kierunku, no od tego zależy przyszłość tej wojny. To również oczywiście w Zachód były wymierzone działania retoryczne, eskalacyjne Federacji Rosyjskiej, ale również dlatego, że stanowisku takich państw jak Indie, Chiny, Turcja czy Kazachstan, no temu chciałbym poświęcić całkiem osobny materiał już w najbliższym czasie, prawdopodobnie już w przyszłym tygodniu. Już teraz serdecznie Was na ten materiał zapraszam.
Póki co reakcja Zachodu na działania Federacji Rosyjskiej z tego tygodnia jest absolutnie jednoznaczna. No, może poza stanowiskiem Węgier. Viktor Orban zaapelował o to, by znieść sankcje na Rosję do końca roku, bo jego zdaniem bardziej szkodzą one Europie niż Federacji Rosyjskiej. Jednak wbrew tej opinii w Unii Europejskiej rozpoczęły się już prace nad kolejnym pakietem sankcji, który ma być reakcją na pseudoreferenda i potencjalną aneksję okupowanych terenów przez Rosję. Unia Europejska i jej państwa członkowskie nigdy nie uznają tych obszarów za część Rosji i tak długo jak będzie to konieczne, będzie wspierać wysiłki Ukrainy na rzecz przywrócenia jej integralności terytorialnej, napisał Josep Borrell. Wreszcie koniecznie trzeba wspomnieć o bardzo pozytywnej dla Ukraińców informacji o wymianie jeńców, w wyniku której wolność odzyskało ponad 200 obrońców Azowstalu. Ludzie ci są dla Ukraińców bohaterami, a ich długa obrona Mariupola stała się już jedną z legend tej wojny. W propagandzie rosyjskiej z kolei to właśnie obrońcy Azowstalu byli wręcz synonimem ukraińskich nazistów. Dla Kijowa to dowód na skuteczne działanie państwa, zastrzyk morale, a dla Rosjan? Propaganda na pewno jakoś to uzasadni, choć sprzeczność z poprzednimi komunikatami będzie potężna. Moskwa w wymianie otrzyma na przykład Wiktora Medwedczuka, prorosyjskiego polityka ukraińskiego, będącego bardzo blisko Władimira Putina. Działania Federacji Rosyjskiej wynikają z konieczności dostosowania się do rzeczywistości. Narracja o tym, że w operacji specjalnej wszystko idzie zgodnie z planem, była już niemożliwa do utrzymania, a próba kontynuowania wojny w dotychczasowy sposób wiodła do porażki. Rosja miała dwa wyjścia. Deeskalację, czyli przyznanie się do błędu i porażki, albo eskalację i próbę osiągnięcia celów, nie bacząc na koszty. Ale tylko ta druga opcja była możliwa przy zachowaniu obecnego przywództwa na stanowiskach. Wszystko dlatego, że Rosja ewidentnie nie spodziewała się tego, że wojna będzie trwała 7 miesięcy od rozpoczęcia ataku. Nadchodzi w końcu moment, w którym kontynuowanie wojny wymaga zaangażowania większej liczby ludzi. Wreszcie na własnej skórze i szeroko Rosjanie odczują to, że ich państwo prowadzi agresywną wojnę. Chodzi tu o śmierć, rozłąkę z bliskimi, ale też o setki tysięcy ludzi wyrwanych z miejsc pracy, co nie pomoże rosyjskiej gospodarce. I to już wszystko w tym materiale. Od dłuższego czasu na kanale nie pojawia się podsumowanie wydarzeń z bardzo prostego powodu. Dzieje się ostatnio tyle, że tworzenie tego formatu wydaje mi się absolutnie niemożliwe. Wiem też, że było sporo takich wydarzeń, albo dzieje się sporo takich wydarzeń, które warto opracować, jak na przykład to, co dzieje się w Iranie. Niestety nie wszystko da się zrobić, nie wszystko da się opracować na bieżąco, zachowując odpowiedni poziom merytoryczny programu. Nie jest to być może najbardziej opłacalna strategia, ale jedyna prawidłowa dla tego kanału. Mam nadzieję, że to jest dla Was zrozumiałe. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dziękuję Wam za to, że wspieracie rozwój kanału Polityka Zagraniczna. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.